Witajcie, kochani, niech nasz Pan Jezus Chrystus będzie wywyższony i uwielbiony za Jego dobroć, za Jego wspaniałość, za Jego miłość, za cudowność, za to, że jest z nami, że On nie zostawił nas tutaj sierotami, że na każdym kroku nas ostrzega. Mam dla, dla, dla nas wszystkich bardzo krótki przekaz, który Duch Boży od kilku dni już mi pokazuje i chwała Panu Jezusowi Chrystusowi za, za Jego ciało, że uczynił nas swoim ciałem za, za każdego jednego członka, za każdego jednego brata, siostrę, za wstawienników modlitwy. Chciała, chciała, chciałabym Wam podziękować i pobłogosławić Was, każdego jednego wstawiennika, który wstawia się za brata, za siostrę, za ginący, za ginących ludzi. Ale no nie, nie chciałabym bocznych tematów zahaczać, ale przekazać to, co najistotniejsze od tych kilku dni, z czym się, z czym się zmagam, ale Pan no, nie opuszcza. On pokazuje trudne rzeczy, które do, dotyczą każdego z nas, a tu chodzi o, o zwiedzenie, o to, że bardzo często schodzimy z wąskiej drogi przez to, że słuchamy nauk, słuchamy objawień ludzi, którzy nie znają Pana Jezusa Chrystusa, tego jedynego prawdziwego, tego, który zawisł za każdego z nas, ale jest w świecie chrześcijańskim wiele zwodzących duchów, które wyszły i na to ostatnio Duch Boży tak mi ogromny nacisk kładzie. Kochani, ja mam do Was prośbę, jeżeli będziecie słuchali kogokolwiek i odczujecie niepokój, jakieś dziwne odczucia, zazwyczaj tak Duch Boży wskazuje, wskazuje nam, żeby w jakieś nauki nie wchodzić, żeby wołać do Pana Jezusa Chrystusa o, o pomoc, żeby pokazał nam, co jest nie tak, bo, bo zdajemy sobie sprawę, że każdy z nas jest, jest w drodze. Jedni są młodsi w wierze, inni zaczynają uczyć się, raczkować, ale Duch Boży od samego początku do każdego z nas mówi i, i Pan chce nas prowadzić i strzec. Pan nie chce, żebyśmy błądzili, żebyśmy wchodzili w nauki, które nie są od Niego, a teraz na świat wyszło tak wiele zwodniczych nauk i bardzo dużo osób spośród nas, spośród wierzących ludzi idzie w znaki, w objawienia, które nie są od Pana Jezusa Chrystusa, tylko idą z duchów zwodniczych, ale robione jest to w taki sposób, że Jest takie na samym początku takie delikatne wchodzenie, żeby człowiek nie zorientował się, że wchodzi pod nauki, które nie są z Pana Jezusa Chrystusa. Wchodzi się w kompromis, używa się najróżniejszych słów, żeby przyciągnąć, żeby nas przyciągnąć i, i przeciągnąć w najróżniejsze nauki. Ja nie chcę tutaj operować teraz imionami i nazwiskami, bo Pan mnie do tego nie powołał, ale Pan powołał mnie do tego, żeby mówić, żeby ostrzegać, żebyście badali, żebyście sprawdzali i to wszystko, jak czegokolwiek nie jesteście pewni, wołajcie, a Pan Jezus Chrystus objawi przez swojego wspaniałego ducha, gdzie, gdzie jest prawda, a gdzie idzie, mm, idzie objawienie z, z innego ducha, z innego Pana Jezusa Chrystusa. I powiem Wam, że ostatnie dni to no, ciężkie dla mnie były. Ja dziękuję siostrze za wstawienniczą, za wstawienniczą modlitwę, bo powiem Wam, że poczułam się taka, jakby, jakbym nie miała tutaj pomocy, choć wiem, że to, to kłamstwa były od, od szatana, bo on kłamie i zwodzi i, i wiecie co, zwodziciel jest, jest tak przebiegły, że, że on najróżniejsze rzeczy w, wkłada. Miałam konfrontację z bratem, który wszedł w, w nauki, które nie są od Pana Jezusa Chrystusa, ale przez to, wie, wiecie co, że yy, mamy złe pojmowanie miłości, że yy, przez to, że na przykład jesteśmy niedoskonali, yy, dajemy się yy, oszukać szatanowi yy, i, i usprawiedliwiamy rażące grzechy w, w, w najróżniejszych denominacjach, rzeczy takie, które no nie, nie, nawet nie, nie powinny mieć miejsca wśród osób wierzących. Mało tego, wśród ludzi ze świata one są niedopuszczalne, ale poprzez, wiecie co, zło, źle pojętą miłość dajemy, dajemy się wciągnąć w, w pułapki yy, szatana i, i przymykamy oko na, na, na rzeczy, które, yy, na które się nie przyjmuje, które powinny być głośno powiedziane i nie to, żeby dyskredytować człowieka, wyrzucać go nie, czy, czy nie wiadomo co, bo prawda jest taka, że każdy z nas upada że nikt z nas nie jest jeszcze doskonały, ale jeśli jest nam grzech objawiony przez Ducha Bożego, czy, czy Pan posyła jakiegoś człowieka do nas, żeby nam poje, objawić, że jesteśmy w grzechu, w zwiedzeniu, to pierwsze, co robimy, to, to e, jeśli jesteśmy przekonani, to pokutujemy, odwracamy się od tego i, i na tym polega e, to oddzielanie się, ta, ta świętość, o której Pan Jezus Chrystus mówił. Ale no tak jak mówię, w świecie chrześcijańskim i to począwszy od uwielbienia, które wiecie co, w niewielu kościołach idzie uwielbienie naprawdę, które jest robione dla Pana Jezusa Chrystusa, które jest robione w Duchu Bożym, a w większości jest emocjonalność, jest duszewność, takie sztuczne napędzanie atmosfery. Dlatego tak bardzo ważne jest, kochani, a, kochani, abyśmy powrócili, każdy z nas, do pierwszej miłości. I tu nie chodzi o to, że, żebyśmy, wiecie co, znali wersety na, na, na wyrywki, gdzie co jest napisane, bo jeśli będziemy pokorni, jeśli będziemy uniżeni, jeśli będziemy chcieli słuchać Ducha Bożego, On nam powie, gdzie mamy, co mamy popatrzeć, kogo mamy posłuchać, gdzie otworzyć Słowo Boże i, i, i Duch Boży nam wszystko objawia. Ale jak będziemy szli za ludźmi, i to jest, wiecie co, tak mocno ukazane, jak idziemy za ludźmi, to wchodzimy pod, pod przekleństwo. Ale to też, wiecie co, nie chcę, żeby to było źle zrozumiane, że mamy nie słuchać czy pastorów, czy przełożonych, czy ludzi, którzy nauczają, czy ewangelistów, czy proroków, ale wszystko musi być badane, tak jak apostołowie, ci, którzy na oczy widzieli naszego Pana Jezusa Chrystusa, którzy ostrzegali przed nami braci i siostry. Tak samo i w tych czasach, w których teraz żyjemy, to jest końcówka, naprawdę końcówka przed samym przyjściem Pana Jezusa Chrystusa. I powiem wam, że od kilku dni um, te słowa, które Pan Jezus Chrystus mówił do swoich uczniów tak mocno, jest mi, jest mi mocno tak pokazywane, że baczcie, aby was nikt nie zwiódł. Dlatego przekazuję wam te, kochani, słowa. Badajcie duchy, kto z jakiego ducha mówi, bo tu chodzi o naszą wieczność, o to, żebyśmy naprawdę znali naszego Pana Jezusa Chrystusa, nie mieli tylko o Nim wiadomości, wiedzieli, gdzie co pisze, co zrobił, kogo uzdrowił, ale żebyśmy Go znali. Znali Go takim, jakim On jest naprawdę, bo On naprawdę jest pełen miłości i miłosierdzia, ale On nienawidzi, jakiego lud wchodzi w kompromis, jakiego lud babra się tym wszystkim, co ten świat.
Widzimy ten przykład tej kobiety cudzołożnej złapanej na, na, na grzechu. Pan jej nie potępił, on jej wybaczył. I on każdemu z nas wybacza, ale jest warunek, aby się uniżyć, aby wyznać grzech, że jest grzechem, aby się nie usprawiedliwiać, aby nie wchodzić w kompromis i przestać grzeszyć, przestać wchodzić pod to, co świat chrześcijański mówi, pod ludzi, którzy nie są wypełnieni Duchem Bożym, a mówią, yy, mówią z ciała, mówią z, z innych duchów. Błogosławię Was, kochani, i dziękuję bardzo za, za, za wysłuchanie. Niech Pan Jezus Chrystus objawi każdemu z Was, gdzie jest naprawdę, w którym miejscu, czy jest naprawdę na wąskiej drodze, czy zszedł z tej wąskiej drogi, czy gdzieś za, zabłądził, czy czasami nie, nie, nie wplątał się w jakieś, w jakieś zarośla. Bo teraz mi Pan pokazuje tą ogromną łąkę, jaką nieraz Pan mi pokazywał w, na żywo, w, to, to wielkie pastwiska takie, ale i pokazał to, że jak schodzimy z tych pastwisk i, i wchodzimy w chaszcze, to one ranią nas, robimy sobie krzywdę. Mało tego, odchodzimy od miłości Pana Jezusa Chrystusa, otwieramy się na, na, na innego ducha i, i stąd te wszystkie rzeczy, które nas spotykają. Ale chwała i tylko chwała Panu Jezusowi Chrystusowi za, za Jego dobroć, za Jego miłość, za, za to, że On na, naprawdę nas umiłował. Wspaniałości z nieba, które objawia Duch Boży tym wszystkim, którzy umiłowali Pana Jezusa Chrystusa bardziej niż swoje życie, niż, niż wszystko, co jest na tym świecie, niż swoje dobre imię, ale idą całym sercem. Nie są doskonali, bo doskonały jest tylko nasz Bóg Wszechmogący. Wspaniałości z nieba.